Cześć, to nazywam W Piłkę i zapraszam Was do omówienia wczorajszych wydarzeń piłkarskich, czyli z dnia 10 stycznia. Zapraszam. Zaczniemy sobie od Pawła Stano. Podpisał umowę z Górnikiem Łęczna i jest ich nowym trenerem. I podpisał tą umowę do 30 czerwca 2025 roku. Do 16 maja prowadził już pierwszoligową Wisłę Płock. Kaan Kalisankę zostaje wypożyczony z Eintrachtu Braunschweig do Jagiellonii Białystok. Niemiecki napastnik pochodzenia tureckiego jest wypożyczony w Białymstoku do 30 czerwca tego roku i obowiązuje też opcja wykupu. Fabio Carvalho zostaje wypożyczony z Liverpoolu do Hull City. Jest on wypożyczony do 30 czerwca tego roku. No i ostatnie pół roku występował na boiskach Bundesligi w barwach RB Lipska. Dorival Junior został nowym selekcjonerem reprezentacji Brazylii. Ostatnio on trenował São Paulo. Oto wczorajsze mecze FL Cup, Pucharu Włoch plus Super Pucharu Hiszpanii, półfinału. A dzisiaj kolejny Super Puchar Osasuna z Barceloną i Puchar Włoch. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Zapraszam na moje media społecznościowe, abyście tam mnie zaobserwowali i zasubskrybowali. I jak oglądacie to na TikToku, to zapraszam Was również do zaobserwowania mnie i do polubienia tego filmu właśnie. No i widzimy się już jutro. Cześć.